Prawda jest taka, że człowiek ma tylko dwie płcie i prawda jest taka, że małżeństwo zawsze tylko i wyłącznie zostanie związkiem mężczyzny i kobiety, który jest także płodny, czyli otwarty na owoc miłości, którym pozostanie dziecko. Dziecko zawsze będzie cudem, nigdy nie będzie to zbędny produkt czyjejś wpadki, rozpusty i nieuporządkowania, a do tego właśnie te zbrodnicze neobolszewickie środowiska chcą doprowadzić, do upodlenia człowieka, do uprzedmiotowienia człowieka, do tego, aby doprowadzić do rzezi aborcyjnej, mordów na tych niewinnych, nienarodzonych dzieciach, także do rozpowszechnienia antykoncepcji, na której będą zarabiać także firmy sponsorujące innych rozpustników, którzy będą dalej rozpromowywać ich interes, chociażby jeżeli chodzi o sferę in vitro. A na tym wszystkim żeruje masoneria żydowska, która spełnia swój satanistyczny, brudny plan upodlenia człowieka i także doprowadzenie go do niewoli, żeby stał się bezrozumną kupą mięcha, którą można pomiatać, a ona już będzie uzależniona od swoich zboczonych i chorych żądz, do tego stopnia, że żeby bardziej się zaspokajać, będzie już bardziej, pod-, czyli chociażby legalizację pedofilii, a za tym są chociażby środowiska tęczowo-zielone w Niemczech. Wystrzegajmy się złego, a ucieknie od nas. Wystrzegajmy się tej diabelskiej ideologii.